Hmm.
Tak widzisz?
Widzę moją mamę.
Tak widzisz twoją mamę?
Jesteśmy w domu u mnie.
Okej, jesteście w domu. U ciebie.
Um, mam. Są, nie wiem ile mam lat.
Ile? Nie wiesz?
Nie wiem.
A mniej więcej?
Mało. Nie umiem mówić jeszcze za bardzo.
Okej, masz bardzo mało lat, nie, nie umiesz umówić za bardzo.
I
Świetnie.
moja babcia mówi coś do mojej mamy.
Twoja babcia mówi coś do twojej mamy?
Tak. Leci coś w telewizji, jakiś program. Bardzo głośno i przeszkadza mi. Ale nie, nie wiem, co się dzieje. To jest chyba jakiś teleturniej.
Mhm, to jest jakiś teleturniej.
Aha.
Leci w telewizji teleturniej.
I wiem, że mi bardzo przeszkadza.
Mhm, i wiesz, że ci bardzo przeszkadza.
Dosłownie jest mi rozproszone takie kolory.
Mhm.
I, I moja babcia mówi do mojej mamy chyba, że przyciszyć telewizor.
Okej, twoja mama, babcia mówi do twojej mamy przyciszyć telewizor. Mhm. Okej, dużo szczegółowo bardzo powiedziałeś. Świetnie ci idzie. Widzisz, jak wygląda pokój, czy
Białe ściany.
białe ściany?
Aha. Jakiś mały telewizor.
Mhm.
Szary, taki kwadratowy.
Telewizor jest szary i kwadratowy. Okej, dużo widziałeś, bardzo dużo widziałeś swojego wczesnego dzieciństwa. Świetnie ci idzie. Ci poszło jeszcze lepiej niż wtedy. Widziałeś jeszcze więcej szczegółów. Teraz słuchaj mnie uważnie. Teraz ja liczę od jednego do trzech, na trzy cię ścisnę mocno za rękę i ci przyjdzie twoje poprzednie wcielenie tego Egipcjanina, Kenepkę. Kenepkę powiedziałeś, że się nazywa. Raz, dwa, trzy. Opowiadaj. Może ci przyjdzie jakiś szczegół, którego nie widziałeś.
Jestem...
Jesteś, tak?
Wyglądam jakieś białe szaty.
Białe szaty. Kto ma te białe szaty?
Ja mam na sobie białe szaty.
Ty masz te białe szaty. Okej, masz na sobie białe szaty.
I jest jakiś ważny dzień dla mnie.
Mhm. Jest to ważny dzień dla ciebie.
Chyba się niepokoję.
Niepokoisz się. Okej.
Um, to jest... Ja chyba się modlę.
Modlisz się?
I powtarzam jakieś słowo.
Okej. Teraz koncentruj się, oddychasz głęboko, powiedz, jakie to jest słowo. P.
Pta.
Ptach.
Pta.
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 Pta. Okej. Wiesz, co to słowo oznacza?
Nie, ale chyba chodzi o kogoś ważnego dla mnie.
Mhm, coś ważnego dla ciebie, tak?
Tak.
Okej.
Czuję, że to jest takie dosyć intymne.
To jest dość intymne. Mhm.
Ważne sercu.
Ważne do, w sercu.
Ale chyba osoba.
Osoba.
Powtarzam cały czas pta.
Pta. Okej, pta.
I ubieram szaty.
I ubierasz szaty. To jest jakiś rytuał religijny, czy...
Nie wiem.
Mhm.
Ale chyba bardzo możliwe. Chyba się przygotowuję.
Mhm.
Ale mam jechać w jakieś miejsce.
Okej, macie jechać w jakieś miejsce.
No chyba... Hmm. Muszę coś pokazać komuś.
Aha, musisz coś pokazać komuś.
Słyszę wołanie do mnie.
I słyszysz wołanie.
Kehret, Kehret.
Kehret. To twoje imię, tak?
Tak.
Kehret. Kto cię woła?
Jakiś, jakiś mężczyzna.
Okej.
Ma około dojrzały dosyć.
Dojrzały?
Tak.
Okej.
Mawia, że dziś jedziemy.
Nie jedziecie?
A jedziemy gdzieś.
A, jedziecie.
Że to dla mnie okazja.
Że to dla ciebie okazja.
I powtarza coś. Jakieś słowo. Czuję ekscytację.
Jak co powtarza?
Jakieś słowo.
Słowo. Okej, skoncentruj się, oddychasz głębokie, co to jest za słowo?
Szed...
Sza?
Szed... Szed...
Sza...
Szedet.
Szedet. Szedet. Powtórz jeszcze raz.
Szedet.
Szedet. Okej.
Nie. Nie wiem, o co chodzi.
Nie wiesz, o co chodzi, ale to jest jakieś słowo, co on ci powtarza. Szedet.
Szedet.
Aha.
Teraz nie mogę tak. Co mówię, ale... Ale... W sensie ja wiem, o co chodzi jemu.
Aha.
Teraz tylko mogę sobie przypomnieć.
Gdzieś pokazuję coś, bo nad czymś pracowałem.
Mm. Mhm, nad czymś pracowałeś.
I to było chyba... Ja podziękowałem.
Mhm.
Dziękowałem. Coś mi wyszło. Jakieś urządzenie.
Mhm.
No.
Jakieś urządzenie ci wyszło. Czyli to udał się ten wynalazek.
Tak.
Okej, bo byłeś wynalazcą w poprzednim wcieleniu. Teraz mów w tym i mów, co to za wynalazek. Czy ci się uda przypomnieć ten wynalazek?
To jest coś, coś długiego, drewnianego.
Długie i drewniane.
I ma, ale kojarzą mi się też koła.
Koło.
Takie coś okrągłego przy tym kiju.
Aha.
I coś ostrego przy tych kołach.
I coś ostrego przy tych kołach.
Tak.
Okej. I do czego służy to koło z tym długim drewnianym?
Mm. Nie wiem.
Mhm.
Chyba chodzi coś o ziemię. Coś z ziemią.
Chodzi o ziemię, coś z ziemią.
Albo, albo sadzenie czegoś, albo sprzątanie, albo segregacja.
Okej. Osadzenie czegoś, sprzątanie albo segregacja. Czy widzisz, jak to ten wynalazek działa? Czy widzisz go w ruchu?
Zamaszyste ruchy. Ale ja go nie używam na ziemi.
Mhm.
Ja go trzymam tylko w pokoju.
Nie używasz go. Aha.
Ale widzę, dojeżdżamy, ktoś, że jakieś miejsce, jakiś duży teren.
Mhm.
I słyszę odgłosy ludzi Fadżum.
Duży teren. Słyszysz ludzi, odgłosy ludzi i oni mówią, to Fadżum, co to jest to Fadżum?
Chyba to jest nawiązanie do tego terenu.
Nazwa tego terenu, Fadżum.
Tak.
Okej.
Jest jakiś... Bo ja chyba... Ja tam idę z powodu pewnego dnia.
Ty idziesz tam z powodu pewnego dnia. Okej.
Coś świętują.
Coś świętują.
Chodzi chyba o jakiegoś Boga.
Boga.
Albo... Ale ten Bóg nie jest taki bardzo ważny.
Nie jest taki ważny ten Bóg jak inny. Okej. Świętują czegoś? Powiedz nazwę tego Boga. Czy ci przychodzi do głowy nazwa tego Boga?
To ma związek z tym miejscem.
Aha.
Ten Bóg. Na sy.
S.
So.
So.
Nie wiem.
Mhm. A widzisz tego Boga, jak wygląda, jakieś jego posągi?
Tak.
Mhm, opisz.
Tak, jest jeden wielki posąg.
Mhm.
Przed świątynią.
Przed świątynią.
Dużą świątynią jest jeden wielki posąg. To jest... Brzydki jest ten Bóg.
Brzydki jest? W jakim sensie brzydki?
Nie jak człowiek wygląda.
Nie jak człowiek. Aha.
Sobeky.
Subekę.
Sobeky.
Subekę.
Powtarzają. Mam coś pokazać i potem... Chyba to zabrałem ze sobą.
Aha. I ten wynalazek zabrałeś tam?
Tak.
Aha.
Nic nie, nie widzę.
Aha.
Ale teraz czuję, że coś jest nieprzyjemnego, że mam gorączkę i, i leżę w domu.
Aha, masz gorączkę. I jesteś zawsze tym Egipcjaninem, tak? Tym kenepkiem. Kenepkę.
Kechet.
Kehet.
Tak. Jest jakaś kobieta.
Aha. Mhm. Kobieta. Co ona robi? Kim jest?
Ona mi od, odradza, żebym...
Odradza ci?
Tak.
Tak?
Że powtarza jakieś imię.
Powtarza imię. Skoncentruj się, co to jest za imię.
M Meo.
Me, mych.
Za końcówkę Meo.
Mhm.
I to imię jest napisane na jakiejś karcie, jakimś skrypcie albo czymś takim.
Mhm.
Albo te. Ja bardzo wiem, widzę tylko ten tekst. Jest imię.
Mhm. Tylko ten tekst jest napisany na skrypcie.
Lem.
Opisz, jak wygląda ten skrypt.
Pele. To Pomeleo albo Ptolemeo.
Ptolemeo. Ptolemeo. Okej. To już jest dużo. Ptolemeo. Super. Nie, nie wiesz, co to jest to Ptolemeo?
Nie.
Ale on tylko... Czuję, że jakby jestem kuszony.
Mhm.
Ale ta kobieta mi tego odradza. To jest związane z tym napisem właśnie.
Ptolemeo, tak. Jest na tym skrypcie napisane Ptolemeo, ty jesteś kuszony. Kto cię kusi i co to jest za napis?
Ci wysoko postawieni ludzie.
Wysoko postawieni ludzie.
Jestem przeciętną osobą. Ale chyba po tym pokazie mi zaufało parę wysokich, oni się chyba nazywali doradcy.
Aha, doradcy.
Oni mi zaufali i proponują mi. Oni chcą chyba, żebym ja pracował przy świątyni i zajmował się jakimiś, nie wiem, o co chodzi z tą pracą.
Aha. Czyli to jest jakaś jakby niby awans, ale to jest kusząca robota, ale coś jest niebezpieczne.
Tak.
I ta kobieta ci mówi, że to jest niebezpieczne. I ty masz pracować przy świątyni.
Nie, ja myślę, że ta kobieta po prostu nie chce, żebym się z nimi zadawał.
Aha.
I chyba to jest prywatne bardziej.
Aha.
Ona mnie nie ostrzega, tylko jakby to jest bardziej prywatne.
Mhm.
I powtarza Ptolemeo i jakieś Sion.
Ptolemeo. Sion.
Ona jest z tym związana.
Sion. Aha, ona jest związana z Sion.
Tak.
Okej.
Teraz chyba leżę i
Aha, leżysz
czuję bardzo duże ukucie w brzuchu.
i czujesz kucie w brzuchu.
Nie wiem, czy nie umieram.
Aha, a ile masz lat w momencie, gdy umierasz?
trzydzieści siedem albo osiem.
trzydzieści siedem albo osiem.
I umierając tylko czuję, że żałuję.
Że żałujesz?
Tak.
Czego?
Się nie wiem.
Nie wiesz, czego żałujesz. Słuchaj, zróbmy taki eksperyment. Teraz zaczniesz oddychać głęboko. Ja liczę od jednego do trzech. Od jednego do trzech. Może się uda. I zaczniesz mówić. Coraz więcej tlenu przyswajają twoje płuca. Coraz więcej tlenu przyswajają twoje płuca. I będziesz mówić tym językiem. Będziesz mówić tym językiem, którego znasz. Którego teraz znasz, bo jesteś kenepkę. Kenepkę liczę od jednego do trzech na trzy, ścisnę mocno za rękę, zaczniesz mówić tym językiem. Raz.
Dwa. Trzy.
Trzech.
Czech.
Trzechmety?
Czechmetę?
Mam pyta.
Tak.
Trzechmety mam pyta.
Szechmetymana?
Trzechmety mam pytach.
Szechmetymantepeta. Tak?
Mam pytach.
Tak.
Fedżum mechani. Fedżum mechani.
Mhm.
Memphis. Har. Har. Chory dach.
Mhm. Chore dach. Co powiedziałeś? Teraz po polsku.
Boję się.
Boję się? Jak się mówi boję się po egipsku?
Dach.
Chedach.
Tak mi się wydaje.
Okej, mów co powiedziałeś to zdanie po polsku, a później powtórzysz znowu po staroegipsku.
Boję się. Chyba. Czy nie chcę tego?
Boję się, bo nie chcę tego. Jak to się mówi po staroegipsku?
Mam wydach.
Monfedach?
Szachajdych.
Szejdach?
Szacha.
Szacha.
Dach. Dachat.
Dechat.
Zmiana. Zmiana.
Aha. Zmiana, tak?
Chyba tak.
Jak się mówi zmiana po egipsku?
Dachat.
Tachat. Czyli boisz się zmiany.
Nie wiem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze.
Tak.
Chatu.
Chotu.
Ale nie wiem, co to znaczy. Widzę tylko bardzo często w mojej głowie.
Chotu.
Hotu i Sehi.
Hotuhe seihi.
Sehi.
Sehi.
Sehi. Takie dwa słowa. Ale to, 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 to ho. Bardziej. Ale nie wiem, co to znaczy. Nie, nie potrafię sobie przypomnieć.
Mhm.
Czuję tylko, że z tym jest związane coś, co mi przeszkadza.
Mhm. Związane coś, co ci przeszkadza.
I no, dziękuję Ptachowi.
Dziękujesz ptachowi.
Pta.
Ptach.
Pta.
Co to jest ten ptach?
Ważna osoba.
Ważna osoba.
Pomogła mi.
Pomogła ci. Jak się mówi po staroegipsku dziękuję ptachowi? Powiedz to.
Salapta.
Seleptach.
Ja mam wrażenie, że,
Tak, masz wrażenie?
że to nie wszyscy tak mówią jak ja. Nie wiem czemu. To tylko pewne grono osób związane z moim terenem.
Aha.
Chyba właśnie coś tego. Ja nie jestem dobrym mówcą.
Ty nie jesteś...
Coś mi się przypomniało. Chyba właśnie dlatego jechał ze mną ten kolega w ten ważny dzień.
Mhm. Nie jesteś dobrym mówcą, dlatego jechał z tobą ten kolega.
Ale nie wiem, co on robił.
Aha.
Ja już dalej nie, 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 nie widzę nic na razie.
Mhm. A teraz słuchaj, to urządzenie, którego, to, które ty wymyśliłeś na tym kiju i takie z tymi zębami, takie koło, to powiedz, jak się nazywa w twoim języku.
Nie wiem.
Nie wiesz tego.
Nie wiem, czy nadałem mu nazwę.
Aha. Nie wiesz, czy nadałeś nazwę tej rzeczy.
Tak.
A powiedz, jaki to jest okres Egiptu?
Późny.
Późny. Aha.
Czuję, że
Po pirami- przed piramidami czy po piramidach?
po.
Po. I wtedy co? Umieją budować te, oni umieją budować te piramidy?
Nie wiem.
Nie wiesz tego. Jakieś inne ludy są tam w Egipcie?
Rzym mi się kojarzy.
Rzym.
Coś z Rzymem.
Coś z Rzymem. Czyli Rzymianie są.
Są. To mi się wydaje.
Jakie mają stosunki z Egipcjanami?
Mi się tak wydaje, że... Bo to tak różnie bywało.
Różnie bywało.
I mam wrażenie takie, że taką myśl a propos Rzymian, że taką niepewność, że jakby głowa Egiptu, a,
Głowa Egiptu?
a, a ludność trochę się różniły w zdaniach.
Aha, głowa jest egipska, ludność się różni w zdaniach. Czyli jest za dużo tej ludności tam u was.
Nie, że ludność egipska chyba.
Mhm.